Witajcie, kochani! W dzisiejszym materiale kontynuujemy historię Severusa Snape'a. Jeżeli nie widzieliście pierwszej części, możecie ją obejrzeć, klikając w link na karcie w prawym górnym rogu ekranu, bądź zerknąć do przypiętego komentarza pod tym filmem. Jeżeli mój materiał przypadnie Ci do gustu, nie zapomnij zostawić łapki w górę, a jak jesteś nowy na moim kanale i spodobała Ci się moja twórczość, kliknij w przycisk subskrybuj, to bardzo mnie motywuje do dalszego tworzenia materiałów ze świata magii. Na początku drugiego roku nauki Harry'ego w Hogwarcie, Snape, przeglądając Proroka Codziennego, natknął się na niepokojącą informację dotyczącą Harry'ego i Rona. Dowiedział się, że chłopcy poważnie naruszyli regulamin, organizując sobie wycieczkę latającym Fordem, co spowodowało, że zostali zauważeni przez grupę Mugoli. Był świadomy konsekwencji takiego działania, jednak mimo że zagroził ich usunięciem ze szkoły, wiedział, że w praktyce do tego nie dojdzie, ponieważ wtedy Harry straciłby całą ochronę, jaką Hogwart miał mu zapewnić. Chłopak jednak nie zdawał sobie z tego sprawy, co Snape wykorzystał. Jedyną karą, jaką spotkała Harry'ego i Rona, było ostrzeżenie i szlaban od opiekunki domu. Severus, mimo świadomości, że historia nie mogła się inaczej zakończyć, uważał, że specjalne traktowanie Harry'ego było niesprawiedliwe, zwłaszcza że chłopak wciąż bezkarnie łamał szkolny regulamin. Postanowił więc sam podjąć działania, aby choć trochę uświadomić mu, że popularność nie usprawiedliwia bezmyślnego zachowania. Przez cały rok dokuczał mu, rzucając nieprzyjemne uwagi, a przed ważnym meczem uniemożliwił drużynie Gryfonów trening na boisku Quidditcha, pozwalając Ślizgonom ćwiczyć w tym samym czasie. Wiedział, jak bardzo Harry'emu zależy na tym sporcie i szczerze mówiąc udało mu się osiągnąć zamierzony efekt, gdyż sytuacja ta mocno zirytowała chłopaka. Myślę, że również w tym przypadku działania Snape'a były w dużej mierze podyktowane wydarzeniami z przeszłości. W Harrym widział popularnego Jamesa, który działał niezgodnie z zasadami, a konsekwencje wydawały się dla niego nie istnieć. Nie mógł ukarać jego znienawidzonego ojca, ale będąc nauczycielem mógł wymierzać kary Harry'emu. Mimo wszystko walczyły w nim dwie strony. Jedna, która nienawidziła Harry'ego, oraz druga, która nakazywała mu chronić go ze względu na Lily. W tym roku Snape współpracował również z nowym nauczycielem obrony przed czarną magią, Lockhartem, przy prowadzeniu klubu pojedynków. Warto zauważyć, że Snape nigdy nie miał dobrych relacji z żadnym nauczycielem tego przedmiotu, głównie z powodu zazdrości o wymarzone stanowisko. Jednak szczególną niechęcią darzył Gilderoya. Snape był znany ze swojego surowego i poważnego podejścia do nauczania, podczas gdy Lockhart tylko popisywał się swoimi rzekomymi osiągnięciami. Był zupełnym przeciwieństwem Snape'a, a ten patrzył na niego z pogardą z powodu płytkiego podejścia do magii i braku prawdziwych umiejętności. Szybko rozpoznał jego brak kompetencji i fałszywość, mimo że Lockhart przedstawiał się jako wielki bohater. Snape był zbyt sceptyczny i bystry, by uwierzyć w jego osiągnięcia. Traktował go zatem jak osobę, która nie zasługuje na szacunek. Niemniej jednak, mimo niechęci do nauczyciela, wydaje się, że Snape czerpał satysfakcję z jego niepowodzeń i komicznych sytuacji, w których często się znajdował. W pewnym sensie dzięki lekcji prowadzonej przez Snape'a, gdzie dokładnie omówił działanie eliksiru wielosokowego oraz nauki zaklęcia Expelliarmus podczas spotkań klubu pojedynków, Harry pokonał Lockharta, co uratowało go przed utratą pamięci i pozwoliło ocalić Ginny Weasley przed Tomem Riddlem w Komnacie Tajemnic.
Trzeci rok był szczególnie trudny dla Snape'a, ponieważ nowym nauczycielem obrony przed czarną magią został Lupin, jeden z czwórki Huncwotów. To wywołało w nim bolesne wspomnienia sprzed wielu lat. Pomimo to na polecenie Dumbledora Snape przygotowywał dla Remusa wywar tojadowy, który był mu potrzebny do złagodzenia skutków przemiany w wilkołaka. Mimo zaufania Dumbledora przez cały rok Snape uważnie obserwował Lupina. Wynikało to z podejrzeń, że Lupin współpracuje z uciekinierem z Azkabanu Syriuszem Blackiem, który w tamtym czasie był uważany za zdrajcę Potterów, w tym jego ukochanej Lily. Gdy Snape odkrył, że Black pojawił się we wrzeszczącej chacie, natychmiast udał się tam, mając nadzieję wydać go dementorom. Jednak jego plan nie powiódł się, gdyż na miejscu zastał Harry'ego, Rona i Hermionę, którzy rzucili na niego zaklęcie rozbrajające z taką siłą, że ten stracił przytomność. Kolejne wydarzenia doprowadziły do schwytania Blacka, a Snape został uhonorowany orderem Merlina drugiej klasy. Jednak jak pamiętamy, Hermiona wraz z Harrym użyli zmieniacza czasu, więc pod wpływem zmiany biegu wydarzeń nagroda została cofnięta, a Syriusz uciekł. Wściekły Snape nie mógł znieść faktu, że zdrajca ponownie jest na wolności, a Lupin, który pomógł mu w ucieczce, wciąż przebywał w Hogwarcie. W związku z tym postanowił się zemścić i ujawnił swoim uczniom tajemnicę dotyczącą nauczyciela obrony przed czarną magią, co zmusiło Lupina do zrezygnowania ze stanowiska. Podczas jednej z pierwszych lekcji w kolejnym roku Snape doprowadził Neville'a do załamania nerwowego. Nieuważny Longbottom przez przypadek stopił swój kociołek, za co został ukarany szlabanem, podczas którego musiał wypatroszyć beczułkę rogatych ropuch. Swoją drogą Neville był drugą osobą po Harrym, nad którą Snape lubił się znęcać. Jego działania wobec młodego Gryfona mogły być powiązane z przepowiednią, która nie wykazała konkretnego chłopca, więc mogła mówić zarówno o nim, jak i o Harrym. Gdyby Lord Voldemort wybrał Neville'a, Lily i jej rodzina byliby bezpieczni, a Snape nie musiałby cierpieć przez lata po jej śmierci. Wydaje się zatem prawdopodobne, że poprzez znęcanie się nad chłopakiem Snape wyładowywał frustrację związaną z własną tragedią życiową. Oczywiście ani Harry, ani Neville nie byli odpowiedzialni za te wydarzenia, ale gorycz, którą Snape zgromadził w sobie przez te wszystkie lata, często nie pozwalała mu spojrzeć obiektywnie na innych. Podczas gdy cały Hogwart świętował z powodu turnieju trójmagicznego, Snape zauważył, że znak na jego przedramieniu staje się coraz wyraźniejszy. To oznaczało tylko jedno – powrót Czarnego Pana był bliski. Nie był jednak jedynym, który to zauważył. Igor Karkarow, dyrektor Durmstrangu, zwierzył się Snape'owi ze swojego odkrycia i strachu przed zemstą Voldemorta. Snape jednak nie okazał mu żadnego współczucia, gdyż po upadku Czarnego Pana Karkarow wydał wielu śmierciożerców przed sądem, aby złagodzić swoją karę. Wśród wymienionych nazwisk znalazł się również Snape, którego rola podwójnego agenta nie była znana. Severus gardził Karkarowem i uważał go za tchórza, co ten potwierdził swoją ucieczką po odrodzeniu Voldemorta. Jeżeli chodzi o Snape'a, pojawienie się Voldemorta nie zrobiło na nim tak dużego wrażenia. Był świadomy, że Czarny Pan uważa go za wiernego sługę, który zbiera dla niego ważne informacje na temat planów Dumbledora. Jednak nie można powiedzieć, że nie miał żadnych obaw związanych z powrotem Voldemorta. Mimo że doskonale opanował sztukę oklumencji, istniało ryzyko, że któregoś razu może mu się to nie udać, a wtedy nie uniknie konsekwencji. Czarny Pan skończyłby z nim, torturując go za zdradę.
Po ostatecznym odrodzeniu Voldemorta Snape otrzymał od Dumbledora misję. Miał ponownie dołączyć do Śmierciożerców, a jednocześnie działać jako członek Zakonu Feniksa. Już podczas letnich wakacji Snape zdawał raporty na temat działań Śmierciożerców innym członkom zakonu, natomiast Czarnemu Panu przekazywał te informacje, które polecił mu Dumbledore, by nie wzbudzać jego podejrzeń. W tym czasie nie omieszkał także naśmiewać się z Blacka, który jako poszukiwany uciekinier nie mógł aktywnie uczestniczyć w misjach. Swoją drogą Snape nigdy nie wybaczył Syriuszowi jego zachowania z młodości, dlatego też próbował mu dokuczyć przy każdej nadarzającej się okazji. Choć na prośbę Dumbledora pogodzili się, to jednak wspomnienia lat wrogości sprawiły, że nie zawsze byli w stanie przeprowadzić ze sobą cywilizowaną rozmowę. Gdy Harry zaczął doświadczać wizji związanych z Voldemortem, Dumbledore poprosił Snape'a o nauczanie go oklumencji w celu zamknięcia telepatycznego połączenia i ochrony Pottera przed wpływem Czarnego Pana. Severus niechętnie się zgodził, ponieważ wolał chronić Pottera z odległości niż spędzać z nim czas sam na sam. Ich wzajemna niechęć znacząco wpłynęła na jakość lekcji. Nic dziwnego, że Harry nie wykazywał odpowiedniej koncentracji i dyscypliny, co bardzo irytowało Snape'a. Dodatkowo musiał prowadzić tę sesję z dużą ostrożnością, aby Voldemort, przeglądając umysł Harry'ego, przypadkiem nie odkrył, że Snape, jego wierny sługa, działa przeciwko niemu od lat. W przeciwnym razie byłby skończony. Podczas sesji Snape chował wspomnienia do myślodsiewni, by Harry nie miał do nich dostępu. Jednak podczas jednego ze spotkań musiał wyjść, a gdy wrócił, okazało się, że chłopak obejrzał jedno z najbardziej upokarzających wspomnień ze szkolnych lat, gdy był dręczony przez Jamesa. Snape poczuł się zdemaskowany. Było to prywatne i bolesne wspomnienie, którym nie zamierzał się z nikim dzielić. Po latach ktoś przebił się przez mur, który wokół siebie wybudował i dostrzegł jego słabość, którą tak bardzo próbował ukryć. Był zły zarówno na siebie, jak i na Pottera, który naruszył jego prywatność. W rezultacie wypędził Harry'ego z zajęć i kazał mu nie wracać. Mimo że od tamtej pory unikał Pottera, nie zapominał o swojej misji i wielokrotnie pomagał mu w ciągu roku. Gdy Dolores Umbridge próbowała wyciągnąć od Harry'ego informacje dotyczące gwardii Dumbledora, Snape podał jej fałszywe Veritaserum. A kiedy ponownie chciała przesłuchać chłopaka, Snape skłamał, mówiąc, że skończyły mu się zapasy eliksirów. Kiedy Harry w obecności Wielkiej Inkwizytorki przekazał Snape'owi zaszyfrowaną wiadomość dotyczącą swoich podejrzeń odnośnie porwania Syriusza, szybko przekazał te informacje pozostałym członkom zakonu i pomógł opracować plan ratunkowy w Departamencie Tajemnic. Pomimo wieloletniej pomocy, jaką Snape udzielał Harry'emu, ten coraz bardziej nienawidził profesora. Uważał, że to złośliwości Snape'a wobec jego ojca chrzestnego skłoniły go do walki w ministerstwie i ostatecznie doprowadziły do śmierci Syriusza. Latem Dumbledore został dotknięty potężną klątwą rzuconą na pierścień Marvolo Gaunta, który był jednym z horkruksów Voldemorta. Choć Snape posiadał wiedzę i umiejętności, które pozwoliły mu spowolnić rozprzestrzenianie się klątwy, okazało się, że jest ona na tyle potężna, że dyrektor nie przeżyje nawet roku. Dumbledore, będąc świadomym, że Voldemort nakazał Draco Malfoyowi dokonać własnego morderstwa, nakazał Snape'owi, by w odpowiednim momencie zastąpił go. Chciał w ten sposób ocalić duszę chłopca i zapobiec własnemu powolnemu umieraniu po torturach śmierciożerców. Mimo że Snape był zaniepokojony losem swojej własnej duszy, Dumbledore go uspokoił, twierdząc, że tylko ulży jego nieuniknionemu cierpieniu.
Dodatkowo Dumbledore twierdził, że w momencie, gdy Snape przejmie rolę Malfoya, zyska jeszcze większe zaufanie Czarnego Pana i dowie się więcej o jego dalszych planach, co sprawi, że jego śmierć nie pójdzie na marne. Na zakończenie rozmowy poprosił Snape'a, by po jego odejściu zaopiekował się Hogwartem i chronił uczniów. Z wielką niechęcią i bólem Snape zgodził się na plan Dumbledora. Wkrótce po tym wydarzeniu odwiedziły go Narcyza Malfoy i Bellatrix Lestrange, przy których Snape złożył wieczystą przysięgę. Obiecał, że będzie chronił Malfoya i dokończy dzieło zlecone mu przez Czarnego Pana. Na początku roku szkolnego powrócił do Hogwartu, gdzie niespodziewanie Dumbledore postanowił mianować go nauczycielem obrony przed czarną magią. W międzyczasie Snape dowiedział się, że Potter ponownie wtrącał się w jego sprawy. Chłopak odnalazł jego starą książkę do eliksirów, w której Severus stworzył i zapisywał zaklęcia pod pseudonimem Książe Półkrwi. Gdy odkrył, że Potter poważnie zranił Malfoya jednym ze stworzonych przez niego czarów, Snape ukarał go jedynie szlabanem, nie ujawniając przyczyny reszcie personelu. W tamtym momencie ostatnim, czego potrzebował, były dodatkowe problemy, a takie mogły się pojawić, gdyby ktoś odkrył jego powiązanie z tą mroczną książką. Tak czy siak było mu ciężko, gdyż musiał chronić dwie osoby, które wzajemnie się nienawidziły. W tym samym roku podczas rozmowy ze Snape'em Dumbledore ujawnił, że Harry tak naprawdę jest Horcruxem, co oznaczało, że w końcu będzie musiał umrzeć, aby pokonać Czarnego Pana. Severus był w szoku, ponieważ wszystko, co do tej pory robił, było motywowane miłością do Lily. Przez wiele lat ryzykował własne życie, by służyć Dumbledorowi i jednocześnie nie utracić zaufania Voldemorta. Nie udało mu się uratować ukochanej, ale próbował za to chronić jej syna, choć często czynił to wbrew sobie. Tymczasem okazało się, że jego śmierć była od samego początku zaplanowana. Dostrzegł w tym zdradę pamięci Lily. W przypływie emocji wyczarował Patronusa, takiego samego jak miała ona, łanie, co pokazywało, że nigdy nie przestał jej kochać. W końcu Snape spełnił swój obowiązek wobec swojego największego sojusznika i przyjaciela, Albusa Dumbledora. Kolejna osoba, która go rozumiała i była dla niego wsparciem, musiała odejść. Tym razem to on sam ją zabił, obarczając się jako morderca w oczach ludzi, których od samego początku starał się chronić. Po ucieczce ze szkoły, zgodnie z ostatnią wolą Dumbledora, dołączył do grona śmierciożerców, okazując lojalność wobec Czarnego Pana. Tym razem nawet ci, którzy wcześniej wierzyli w jego dobre intencje, odwrócili się od niego. On jednak nie poddał się i nadal spełniał swoją obietnicę. W czasie wakacji Zakon Feniksa planował przenieść Pottera z jego rodzinnego domu do domu Weasleyów. Aby utrzymać swoją pozycję jako wierny śmierciożerca, Snape był zmuszony powiedzieć Voldemortowi o zaplanowanej akcji. Jednak nie mógł pozwolić, by Potterowi stało się coś złego. W związku z tym rzucił zaklęcie Confundus na jednego z członków zakonu, Mundungusa Fletchera, aby ten zasugerował inną taktykę, polegającą na zmianie sześciu czarodziejów w sobowtóry Harry'ego. Miało to zmylić śmierciożerców, którzy byli na ich tropie. Mundungus pod wpływem zaklęcia zapomniał, kto podsunął mu ten pomysł. Tak właśnie chciał Snape. Wiedział, że zakon nie może dowiedzieć się o jego zaangażowaniu, ponieważ w ich oczach był uważany za zdrajcę. Jednak po cichu zaaranżował, aby plan siedmiu Potterów został wprowadzony w życie. Ze względu na swoją podwójną rolę podczas całej akcji Zakon Feniksa stał się celem pościgu ze strony śmierciożerców. W pewnym momencie Snape zauważył, że Antonin Dołochow wymierza różdżkę w plecy Lupina. Chciał go powstrzymać zaklęciem Sectum Sempra, jednak wszystko działo się tak szybko, że przez przypadek trafił nim w George'a Weasleya, przez co chłopak stracił ucho.
W kolejnym roku Snape objął stanowisko dyrektora Hogwartu, a śmierciożercy Alecto i Amycus Carrow zostali jego zastępcami. Snape dotrzymał obietnicy daną Albusowi i dyskretnie wykorzystywał swoją pozycję, aby chronić uczniów szkoły i w miarę możliwości powstrzymać okrucieństwo Carrowów. Szczególnie starał się pomagać buntownikom, dając im fałszywe kary, takie jak wycieczki z Hagridem do zakazanego lasu. Jednak nie mógł prowadzić szkoły tak, jak to było za życia poprzedniego dyrektora, ponieważ Hogwart znajdował się pod kontrolą śmierciożerców, którzy w każdej chwili mogli przejrzeć jego działania przeciwko nim. Pomimo niebezpieczeństwa związanego z misją i nienawiści większości czarodziejskiego świata, Snape trzymał się jednej rzeczy, która pozwoliła mu przetrwać. Wiedział, że wszystko to robi, aby chronić Pottera ze względu na pamięć o Lily. Warto wspomnieć, że przed objęciem stanowiska dyrektora przez Severusa, miecz Godryka Gryffindora znajdował się w gabinecie Dumbledora. Jednak po jego śmierci został zabrany przez jednego z pracowników ministerstwa, Rufusa Scrimgeoura, który podjął się badań rzeczy zmarłego Albusa. Nie zdawał sobie jednak sprawy, że posiadał on podróbkę, a prawdziwy miecz został ukryty przez Snape'a za portretem Dumbledora. Gdy kopia wróciła do szkoły, nowy dyrektor sprytnie przekazał ją Bellatrix, aby ukryła go w swoim skarbcu, co po raz kolejny udowodniło jego rzekomą lojalność wobec mrocznej strony. Po pewnym czasie portret Dumbledora poinstruował Snape'a, aby przekazał prawdziwy miecz Gryffindora Harry'emu, jednak w taki sposób, by ten nie odkrył tożsamości swojego tajemniczego pomocnika. Harry i większość osób nie wierzyła w niewinność Snape'a, a ryzyko jego demaskacji jako podwójnego agenta było zbyt wielkie i niebezpieczne. W związku z tym, zgodnie z zaleceniem Dumbledora, Snape wziął miecz i ukrył go w zamarzniętym stawie, niedaleko miejsca, w którym ukrywał się Harry wraz z przyjaciółmi. Następnie użył swojego patronusa, aby przyprowadzić chłopaka w odpowiednie miejsce. Choć to nigdy nie zostało potwierdzone, prawdopodobnie Snape obserwował całą sytuację i odszedł dopiero wtedy, gdy upewnił się, że Harry jest bezpieczny. Sam Ron później wspominał, że miał wrażenie, jakby ktoś obserwował ich z ukrycia. Kilka miesięcy później Harry powrócił do Hogwartu, aby stawić czoła ostatecznej bitwie między dobrem a złem. Snape, wciąż oddany swojej misji, został wygnany ze szkoły przez innych nauczycieli, którzy nie zdawali sobie sprawy z jego prawdziwych intencji i lojalności. Snape powrócił do Czarnego Pana, ale coś było nie tak. Voldemort zachowywał się dziwnie. Był zdezorientowany i niezadowolony z faktu, że Czarna Różdżka nie działa w pełni na jego polecenie. Snape próbował go uspokoić, ale Voldemort nagle ujawnił prawdziwy powód spotkania. Twierdził, że to Snape jest prawowitym panem różdżki, ponieważ to on zabił Dumbledora, poprzedniego właściciela. Severus próbował się bronić i tłumaczyć, ale Czarny Pan już podjął decyzję. Wezwał Nagini, a nim Snape zdążył zareagować, wąż zaatakował go, wbijając swoje zęby w jego szyję. Gdy Snape umierał, wezwał do siebie Harry'ego. Postanowił podzielić się z nim prawdą o swoim życiu i przekazał młodemu czarodziejowi swoje wspomnienia, które ukazywały go z ludzkiej i bardziej złożonej strony. Te wspomnienia dostarczyły Harry'emu niezbędnych informacji, które pozwoliły mu zdobyć ostateczne zwycięstwo nad Voldemortem. Zanim odszedł, poprosił Harry'ego, by ten ostatni raz na niego spojrzał. W tym momencie zapomniał o całej nienawiści, którą do niego żywił. Jedyne, czego pragnął, to ostatnie spojrzenie w ukochane oczy Lily. Oczy Harry'ego były takie same jak oczy jego matki, więc ostatnią rzeczą, jaką zobaczył, była miłość jego życia.
Kiedy Harry odkrył, że Snape tak naprawdę kochał jego matkę i że wszystko, co robił, stawiało go zawsze w ogromnym niebezpieczeństwie, jego opinia o nauczycielu, którego tak długo nienawidził, całkowicie się zmieniła. Nienawiść została całkowicie zastąpiona zrozumieniem. Można to dostrzec, gdy poprosił o zawieszenie portretu Snape'a w gabinecie dyrektora szkoły. Co więcej, Harry nadał najmłodszemu synowi imiona Albus Severus i powiedział mu, że drugie imię odziedziczył po najodważniejszym człowieku, jakiego kiedykolwiek znał. Podsumowując, Snape jest postacią niezwykle skomplikowaną i pełną sprzeczności. Jednocześnie jest bohaterem i czarnym charakterem, człowiekiem lojalnym, a jednocześnie zdradzającym. Można go określić jako osobę dobrą, lecz momentami okrutną. Sposób, w jaki jest postrzegany, zależy od perspektywy i tego, jak on sam chce, aby go widziano. Zazwyczaj stwarzał pozory zimnego, cynicznego i sarkastycznego człowieka. Był indywidualistą, który uważał wyrażanie emocji za słabość. Nie ufając nikomu, nie pozwalał zbliżyć się do siebie. Jako mistrz oklumencji perfekcyjnie kontrolował myśli i uczucia, co pozwalało mu zachować dystans wobec innych. Mimo to miał swoje ograniczenia, które czasami nie pozwalały mu opanować wybuchowego temperamentu. Jego trudne dzieciństwo, towarzystwo, w jakim się otaczał w szkole oraz lata upokorzeń i prześladowań ze strony Huncwotów znacznie wpłynęły na jego postawę i działania. Mimo mściwego zachowania Snape był niezwykle dzielnym człowiekiem, który posiadał głęboką zdolność do miłości. Był zakochany w jednej kobiecie, a nawet gdy wybrała innego mężczyznę, Snape zachował swoje uczucia do niej aż do końca swojego życia. Jego miłość do Lily była tak silna, że zgodził się na współpracę z Dumbledorem, ryzykując własne życie, aby chronić jej syna Harry'ego. Dzięki temu mógł odpokutować własne błędy, które doprowadziły do jego największej życiowej tragedii. Mimo że Snape był związany z ciemną stroną magii przez większość swojego życia, żal za przyczynienie się do śmierci ukochanej sprawił, że jego celem stało się zadośćuczynienie. Był jednym z najbardziej oddanych sojuszników Dumbledora, podejmującym duże ryzyko, aby zapewnić ochronę Harry'emu przed Lordem Voldemortem. Umarł ze świadomością, że niewiele osób wie o jego prawdziwym bohaterstwie. To już wszystko w dzisiejszym odcinku. Jeżeli nie chcecie przegapić kolejnych materiałów dotyczących świata magii, kliknijcie w przycisk subskrybuj i dzwoneczek. A jeżeli ten materiał przypadł Wam do gustu, zostawcie łapkę w górę i podzielcie się wrażeniami w sekcji komentarzy. Do usłyszenia. Cześć!